Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, cała o nim prawda. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, Królowa Mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Arcykapłan. Wynik, odpowiedź, rada. Król Buław. Dołożę kartę. Diabeł. Dołożę kartę. Dwójka buław. Na spodzie talii jest karta dwójka kielichów. I to może być tło czytania. To jest związek, miłość, para. Sedno, Królowa Mieczy. To jest poniesienie ofiary oraz danie swojej osoby na ołtarz w imieniu słusznej sprawy. To jest poświęcenie swojego życia dla czegoś albo dla kogoś. Taka postawa świadczy o niedojrzałości człowieka. Również została pokazana prawda. To może być toksyczna osoba. To jest dobry strateg, który planuje przyszłość, planuje działania czy zadania do wykonania. To też jest jego niezależność i wyznaczenie granicy stronie przeciwnej. On też daje dobre rady, bo wie najlepiej, czego potrzebujesz, czy chcesz. On w ogóle jest najmądrzejszy. On posiada własne zdanie, kieruje się rozsądkiem. To jest ktoś, kto doskonale wie, czego chce i zna cenę, którą będzie musiał zapłacić za spełnienie swojego pragnienia. Zapachniało mi tutaj taką kalkulacją, co się jemu opłaca, a co się jemu nie opłaca.
Co wychodzi naprzeciw? Arcykapłan. W jednym słowie można popełnić najwięcej błędów. W słowie tak powiedzianym na ślubie. Zaufanie i szczerość jest podstawą i fundamentem każdego związku. Jeżeli z kimś jesteśmy, to przestaje być podział na ja i ty. Powstają my. Dotyczy to wszystkiego, również trudnych sytuacji. Bo miłość to nie tylko piękne słowa, piękne chwile, ale także wsparcie i pomoc w najtrudniejszych momentach. Łatwiej się idzie przez życie z kimś, kto jest dla nas, a my dla niego. I wiemy, że ta osoba nas kocha. Gorzej, jak ta osoba nas traktuje jak przyjaciela, tylko przyjaciela, a miłości brak. Po czasie powstaje zgorzkniałość i człowiek może dojść do wniosku, że zmarnował sobie lata życia dla tej osoby, dla nieodpowiedniej dla siebie osoby. Wynik, odpowiedź, rada, król buław, diabeł i dwójka buław. No to jest gra. Chora zależność, obojętność, brak decyzji. On nie wie, czego chce. On nie wie, co ma zrobić, którą drogą ma iść. Powstały wątpliwości. Czyli on nie jest do nas przekonany. Możemy być opcją dla niego. Opcją z wielu opcji. Jeżeli on ma wątpliwości, czy z tobą chce stworzyć związek, to rozglądaj się za kimś innym. Nie marnuj dla niego swojego czasu. Taka postawa świadczy, że on nie jest na ciebie otwarty. Ma zamknięte serce. Również ja tutaj nie widzę miłości. A miłość musi być po obu stronach, aby powstał związek. Powstał związek na trwałym i solidnym fundamencie.
On zapytał się, dlaczego masz takie poczochrane włosy. A ty jemu odpowiedziałaś, że w pracy sobie potargałaś, bo robiłaś eksperyment z prądem i powstało duże moje oświecenie, bo zobaczyłam prawdę, prawdę o sobie i o tobie, czy tej sytuacji. Jeżeli on nie robi tego, co ci się podoba, i ty nie robisz tego, co się jemu podoba, to szukaj sobie innego partnera, innego partnera na życie. Bo to jest życie w pojedynkę, a powinno być życie w parze. Są trzy zasady szczęśliwego związku. Pierwsza zasada. Należy zrozumieć, że kobieta kocha mężczyznę za to, jak on ją traktuje, a mężczyzna kocha kobietę za to, jak on przy niej się czuje. Druga zasada. Para, on i ona, mają wyczucie. Wiedzą, kiedy trzeba zamilknąć. I nie z powodu strachu, ale z powodu szacunku do siebie. I trzecia zasada, czyli wspólna droga. I nie myl tego, że macie wspólne pasje czy wspólny cel. Para musi iść wspólną drogą. I to jest bardzo ważne. I takiego mężczyznę sobie szukaj. I takiej kobiety sobie szukaj. I tego Ci życzę. Życzę Wam dużo szczęścia, pomyślności i miłości. Pozdrawiam, dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Jeżeli ten film Ci się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.